Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, Wydarzenie Dnia. Szanowni Państwo, wydarzeniem dnia jest to, że tak mówiąc po prostu, Nawrockiemu zmiękła rura. To znaczy Nawrocki, który tak atakował Ukraińców, atakował prezydenta Zełenskiego, teraz e, chce wspólnie z panem prezydentem Czech, generałem Petrem Pawlem, e, zaprosić Zełenskiego do Warszawy. Wiecie Państwo, po tym już blamażu Nawrockiego związanym z tym, że nikt nie wierzy w takie bajki, które nam opowiadano, że mają jakieś takie ekskluzywne kontakty z prezydentem Donaldem Trumpem. Donald Trump wielu przywódcom mówi, że oni są świetni, najważniejsi i poklepuje ich po plecach. Natomiast wokół tego była ta cała doktryna PiSu, doktryna Dudy i później doktryna ludzi Nawrockiego stworzona, że oni jedyni potrafią Polsce zapewnić bezpieczeństwo w związku z tym, że mają tak świetne kontakty z prezydentem Donaldem Trumpem. Pamiętacie Państwo pierwsze decyzje Nawrockiego i to, co mówił w kampanii wyborczej o tym ograniczenie, ograniczeniach praw Ukraińców, to gdzie na początku już wetując tę ustawę, już to, to co uzgodniono odnośnie praw Ukraińców w Polsce, no, wywalił nam oczy i uszy naszego wywiadu, de facto te Starlinki, za które płaciliśmy około osiemdziesiąt milionów dolarów, świetnie wydane pieniądze. Dzięki temu mieliśmy jakiś współudział w informacjach zbieranych przez rosyjską, przez ukraińską armię, przez ukraiński wywiad. I po prostu ta decyzja spowodowała olbrzymi problem i olbrzymie zagrożenie, że również nasza gospodarka, nasi przedsiębiorcy poniosą realne straty. Wytłumaczono chociażby Nawrockiemu jedno, że w Polsce jest około siedemdziesiąt tysięcy ukraińskich kierowców, którzy no bardzo wspomagają sektor transportowy. To jest taki krwioobieg kraju. I że mm, ta sytuacja, która już była taka niepewna, może spowodować zapaść.
Te jego działania, to pójście na wojnę z rządem, to znaczy wetowanie wszystkich ustaw, niepodpisywanie awansów dla generalskich. Dwa razy powtórzyło się to, że tam wystąpił pewnego rodzaju szantaż. Jeżeli nie dacie mojego człowieka, to nie będzie żadnych podpisów. Później niepodpisanie awansów dla stu czterdziestu sześciu oficerów, przyszłych oficerów na pierwszy stopień oficerski, funkcjonariuszy i żołnierzy, to znaczy S K W i A B W, no, powodowało rzeczywiście bardzo duże utrudnienia w działaniu państwa. Tak, poza tym no, to się jeszcze nigdy nie zdarzyły takie sytuacje. No i Nawrocki, który wyraźnie mówił, że nie będzie podpisywał niczego. Nawrocki, który atakował. Nawrocki, który również zaczął rozpychać się no, na tej prawicy, która nie jest prawicą. Zaczął e, odsuwać Jarosława Kaczyńskiego, no bo jak wiecie, Nawrocki nie wziął udziału w e, tych przez Kaczyńskiego organizowanych najpierw w tym marszu, który przerodził się w ten, tą demonstrację na placu Zamkowym. Później nie wziął udziału w tej konferencji zorganizowanej przez niego w Katowicach. Też nie. No, wziął oczywiście udział w Marszu Niepodległości, rozmawiał z Mentzenem i nawet chodziło o ten pakt senacki, w którym miał być takim arbitrem, który miał pogodzić Mentzena z Kaczyńskim. To wszystko jest element takiej ofensywy Nawrockiego. Ofensywy, która została mocno zahamowana przez ministra Żurka. Ministra Żurka, który zaczął pokazywać, że prawo będzie egzekwowane. To znaczy chociażby zarzuty dla Ziobry, czy działania e, reformowanie już tego wymiaru sprawiedliwości. Widzicie, że praktycznie teraz już możemy powiedzieć, że w Polsce skończyły się areszty wydobywcze. Czy to słynne wystąpienie ministra Sikorskiego, Donalda Tuska i później marszałka Czarzastego, którzy pokazali Nawrockiemu jego miejsce w szeregu. Nawrocki, który skompromitował się jedenastego listopada, który nie dość, że w jakiś dziwny sposób zachowywał się przy grobie nieznanego żołnierza, Krzyczał, jego przemówienie było skonstruowane w ten sposób, że atakował Unię Europejską, natomiast słowem nie wspominał o zagrożeniu ze strony Rosji. No i otrzymaliśmy taki niezwykle ważny sygnał po tym, kiedy w Polsce próbowano dokonać zamachu. Ewidentnie ślady prowadzą do Rosji. O tej sprawie wielokrotnie mówiliśmy. Mieliśmy kupę szczęścia, że nikt nie zginął. Oczywistym byłoby to, że wtedy Nawrocki w świetle tych opowiadanych nam bajek powinien podnieść słuchawkę i zadzwonić do swojego przyjaciela. Czyli ten jego elektorat miał nadzieję, że on zadzwoni, powie mu i no Trump wyrazi jakąś twardą opinię, pogrozi palcem Putinowi, da nam dowody wsparcia. O tym cisza, rozumiecie Państwo? Próba wysadzenia pociągu w kraju NATO. Nic o tym nie mówi prezydent Trump. Natomiast w tym czasie jest nie do przyjęcia plan zakończenia wojny na Ukrainie. Plan, w którym uderza się w suwerenność Polski. To znaczy bez negocjacji z nami są tam wprowadzone punkty, że w Polsce będą stacjonowały jakieś myśliwskie, myśliwce europejskie. <clears throat> My nie wiemy, czy to będzie świadczyło o tym, że wojska amerykańskie będą wycofane, czy będą tylko myśliwce, a już nie będzie mogło być innej broni. Ogranicza się armię ukraińską do sześciuset tysięcy. Daje się im takie nie do przyjęcia warunki kapitulacji. To jest kapitulacja. I robią to ludzie, którzy mają być tymi obrońcami Polski. Ciężko, bo w Polsce podnoszą się głosy z, z każdej strony sceny politycznej. Słyszałem wypowiedź nawet pana Brudzińskiego, z którym to jest nie do przyjęcia. Kaczyński musi powiedzieć, że to jest nie do przyjęcia. Nie może inaczej. I jak to wszystko pogodzić z tym, że oni lansowali tę bzdurę. I pamiętacie Państwo, te, jeszcze Państwu mówiłem o tym, kiedy mm, wychodził pan Przydacz i pan Przydacz mówił, że praktycznie Donald Tusk powinien się podać do dymisji, bo nie ma żadnych zdolności negocjacji i rozmów w Stanach Zjednoczonych. No, po tym, kiedy on mówił, oczywiście pojechał później do nominowanego przez Tuska, pana na ambasadora, pana ministra Klicha, ambasadora Klicha. Pan ambasador wykonał swoje zadanie, pomógł przygotować jego ludzie wizytę Karola Nawrockiego. Oni oczywiście skrzętnie skorzystali z tego, co zrobili ludzie Klicha, czyli ludzie pracujący w ambasadzie, przepraszam, i później na niego mm, napluli. Tak. Teraz, po tym, kiedy Nawrocki widzi, że nic nie może, bo nie udało się e, przejąć służb specjalnych, tak naprawdę Nawrocki może sobie robić wszystko i nie udało mu się przejąć wojska. Jest to traktowane w normalny sposób. Kosiniak-Kamysz stara się nie denerwować Nawrockiego, ale, ale ma jakąś granicę. Nie pozwala na to. No jest marszałek Czarzasty, który dla Nawrockiego jest naprawdę olbrzymim problemem. Nawrocki, który chciał wywalać rząd tworzeniem projekt, projektów ustaw, które by destabilizowały państwo, no wyszedł i Czarzasty powiedział mu nie. To znaczy tak spojrzał i to, to zrobili oni. Powiedział, no będę wetował twoją ustawę, no. Nie będę ich, nie będę nimi ich procedował. No i co ma teraz zrobić Nawrocki? Musi coś zrobić. E, Jedzie i rozmawia z Petrem Pawlem, generałem, prezydentem Czech, bardzo dobrym prezydentem, który jasno stawia, stawia swój kraj w obronie Ukrainy. I to jest oczywiste. Nawrocki musi zacząć rozmawiać z Zełenskim. Nawrocki chce się postawić trochę w takiej pozycji człowieka, który będzie pośrednikiem między Zełenskim a Trumpem. Nie potrzeba takiego pośrednika, ale Nawrocki musi pokazać, że jest ważny. Bo nagle okazuje się, że pilnuje tylko żyrandola i, no i w zasadzie powinien wyjaśnić, co on bierze pod dziąsło. To jest wielki kłopot. Jak widzicie, to pokazanie, że będzie rozmawiał z Zełenskim, to jest znowu już takie źle postrzegane na pewno przez ludzi Mentzena. Także Nawrockiemu zbękła rura. Nawrocki musi patrzeć sam na siebie. Nie możesz tylko myśleć o tym, że wywali Donalda Tuska, bo wywalić go nie zdołał. I to tyle. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.